Wymiana pokrywy to jest Mini Cooper. I tak, lecimy sobie z tym, czyli tak, najpierw ściągamy sobie tą pokrywę. Tutaj macie tylko dwa torksy, także wykręcamy sobie je, nie? Oczywiście korek trzeba wykręcić, żeby ona nam tutaj ładnie, fajnie wyszła. Potem sobie koreczek założyć. Teraz tak, wszystkie te przewody dookoła, nie? Po prostu sobie zbijamy z tych tutaj zaczepów plastikowych i tak dalej. Tutaj sobie to możemy przełożyć tak. Tutaj też sobie możemy to ładnie poukładać tak, żeby sobie zrobić takie pełne dojście. Teraz tak, wyciągamy sobie tą puchę środkową. Ona tu połamana jest, no, co zrobić? Poklejone. I wyciągamy sobie filtr powietrza. Potem rozpinamy ten przewód. No i teraz już praktycznie mamy dojście, nie? Będziemy sobie wykręcali tą pokrywkę całą. No. Wszystkie te śruby naokoło, także lecimy. A, jeszcze wyciągamy sobie oczywiście ceweczki, nie? No i pamiętać, że tutaj jeszcze mamy śruby też, nie? Do niej. Także, no, a i rozpinamy jeszcze tutaj te dwa czujniczki, żeby sobie cofnąć, no ale to przy przewodach, nie? No, lecimy dalej. Czyli tak, po wykręceniu tych wszystkich śrubek najlepiej sobie je wyciągnąć. Tutaj trzeba pamiętać tylko, że jedna jest z masą, nie? Także ją sobie zostawiamy. Znaczy pamiętamy, że ona przychodzi tutaj w to miejsce, nie? Reszta śrub powinna być taka sama. Tutaj jedna śrubka, no niestety jakaś inna, ale gdzieś takie śruby mam, także zaraz dobierzemy sobie, żeby to wyglądało ładnie w oryginale. Jak mamy odkręcone, wyciągamy pokrywę i będziemy sobie to wszystko zaraz czyścić naokoło. No i oczywiście tutaj, a tu jeszcze nam dwie śruby zostają w środku, nie? Te dwie, także pamiętać sobie, to jest, można wyciągnąć i tak dalej. I będziemy zmieniali te wszystkie uszczelnienia, zwłaszcza te naokoło świec, które są nas najbardziej interesują. No i czyścimy to wszystko i zmieniamy uszczelkę, nie? Tu silikonu więcej niż uszczelki zostało, także lecimy. No i jak to mamy ładnie poczyszczone, ładnie dookoła. Tutaj pamiętać, żeby sobie to wyczyścić, te miejsca, nie? Tutaj zaraz sobie damy troszeczkę, liźniemy sobie lekko silikonem tutaj, tutaj, na tych takich rancikach. I uszczelkę już mamy założoną. Tutaj trzeba po prostu pamiętać, jak ją zakładacie, nie? Żeby ładnie ona sobie siadła, żeby miała po prostu, była dobrze wciśnięta na tych mocujących takich ząbkach, nie? Pamiętać, żeby sobie to powciskać, żeby to powciskać. I heja, nie dajemy żadnego silikonu i tak dalej, tylko tak jak mówię, tylko na rogach, nie?
No co, wbijamy tą całą wiązkę przednią, czujniki sobie podpinamy, wbijamy sobie ten przewód z powrotem, tą wiązkę tylnią też sobie układamy tak, jak ona tam powinna być. I montujemy sobie filtr z tym i zaraz sobie założymy tą pokrywkę tutaj i będziemy odpalali auto. Jeszcze tam trochę trzeba obmyć gdzieniegdzie, jakiś dressing zrobić i zaraz będziemy powolutku dokończyli.